Już dwudziestego dziewiątego stycznia w Muzeum Niepodległości odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Czwartki z Temidą. Tym razem gościem będzie profesor Jan Błeszyński.
Przedmiotem najbliższego spotkania ma być problem sztucznej inteligencji w prawie autorskim. Chodzi o odpowiedź na fundamentalne pytanie, czy możliwość korzystania ze sztucznej inteligencji w procesie twórczym zmienia paradygmat ochrony prawa autorskiego? Czy można uznać rezultat eksploracji przy użyciu programu sztucznej inteligencji za prowadzący do powstania utworu? Czy można uważać, że ma on znamiona twórcze? Na czym polega twórczość chroniona prawem autorskim? Odpowiedź na to pytanie umożliwia ocenę statusu produktów sztucznej inteligencji, które w moim przekonaniu nie korzystają z ochrony prawnej jako nowe dobra, dlatego że jest to rezultat pewnej statystycznej przypadkowości w odróżnieniu od twórczości autorskiej, która jest projekcją wizji twórczej ustalonej w postaci, która może być przedmiotem korzystania przez osoby trzecie. To znaczy jest nie tylko przeżyciem psychicznym samego, samej osoby, ale także może być udostępniona i jako odrębne dobro może funkcjonować w relacjach społecznych.